Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. Jedną z promocji u naszego nowego partnera kanału w Betcris jest właśnie zakład bez ryzyka do 50 zł zwrot na konto główne. Jak to działa w Betcris? Musicie wpłacić 100 zł i postawić kupon z minimalnym kursem 1,80 i jeżeli ten kupon nie wejdzie, macie zwrot 50 zł. Tak naprawdę jest zwrot do 50 zł, ale musicie postawić dwa razy tyle, czyli 100 zł. Jeżeli chcecie, możecie zagrać za 50 zł, macie zwrot 25 zł. Bardzo fajna promocja, zwrot jest na konto główne, czyli możecie wypłacić już, nie grać, możecie zrobić sobie przerwę, także polecam tą promocję w Betcris. Jeżeli nie macie konta, link do rejestracji będzie w komentarzu pod filmem, a teraz przejdźmy do kuponu. Witam na kanale Ograć Bukmachera. W poniedziałek lecimy jak zwykle z progresją, niestety w piątek kolejna drużyna, która nas zawiodła po Australii i Glasgow Rangers. Tym razem zawiódł nas Manchester United, który zremisował tylko 1-1, a miały paść 3 bramki w pucharze FA Cup. Trudno, tak to bywa. Gramy próg 9, jak zwykle zapraszam na subskrybowanie, łapkowanie kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. No i w piątki konkursy od Betcris, 3 osoby wygrywają 20 zł, a w soboty i niedzielę od Forbet 50 zł wygrywa zawsze jedna osoba. Ci, co wygrali teraz, w weekend i w piątek, oczywiście otrzymają bonusy w tym tygodniu. No i później środa, czwartek. To tyle z takich ogłoszeń i lecimy z naszą progresją. Co wybrałem na dziś? Dwa spotkania. Tondela, Benfica. I ja tu typuję, że obie drużyny strzelą. Najpierw chciałem, żeby tylko Tondela strzeliła, kurs prawie 1,70, ale sobie podwyższyłem, żeby też Benfica strzeliła. Myślę, że ma to rację bytu. No Benfica musi gonić czub tabeli, no nie może sobie pozwalać na przegrane. Myślę, że to będzie wysoki wynik overowy. Tondela umie grać ostatnio, bardzo dobrze sobie radzi na 5 spotkań. Wygrał 3, 1 remis, 1 przegrana. Ogólnie strzelają bramkę praktycznie w każdym ostatnim meczu. One takie spotkania jak Benfica czy z Porto potrafią się spiąć i po prostu grać jak równy z równym. Przynajmniej skontrować taki zespół. Jeżeli Benfica dużo strzeli goli, na przykład 3, to myślę, że Tondela jakąś jedną włoży i tak właśnie to widzę, że jakieś 3-1 To ta się skończy, a Tondela u siebie jest raczej mocna. Następne spotkanie Salernitana Spezia. No, Spezia pokazała się ostatnio w bardzo dobrej formie, wygrywa mecz za meczem, a Salernitana no, szoruje dnem tabeli i myślę, że już myślą o spadku. Nie sądzę, żeby tutaj wygrali. Idę x2 i powyżej 1,5 gola, jak to na Ligę Włoską. I tak czuję, że tu będzie jakiś 1-1, coś tak śmierdzi takim wynikiem. Ze Spezii to wystarczy, a Salernitana no raczej to będzie gwóźdź do trumny, żeby spadać z ligi, bo z mocniejszymi rywalami to już nie mają szans. No ze Spezią może powalczą, ale nie sądzę, żeby tutaj Spezia się poddała, jak wygrywała ostatnio mecze z wyżej notowanymi rywalami. I to tyle na dziś. Życzę Wam zieloności i miłego dnia. I elo.